To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem OpenAI tnie udział Microsoftu w przychodach. Co to oznacza dla rynku? OpenAI planuje radykalnie ograniczyć udział Microsoftu w swoich przychodach z dotychczasowych 20% do zaledwie 10% do 2030 roku. Ta zmiana, ujawniona inwestorom i opisana przez The Information, to część szerszej korekty kursu firmy. Cofnięcie planów restrukturyzacji oraz utrzymanie kontroli przez macierzystą organizację non-profit sugerują, że OpenAI chce bardziej uniezależnić się, nie tylko operacyjnie, ale i kapitałowo. Dotychczasowy układ z Microsoftem zapewniał OpenAI dostęp do ogromnych zasobów chmurowych Azure oraz kapitału. Teraz, gdy OpenAI staje się rentownym graczem z rosnącym portfelem klientów biznesowych, proporcje tego partnerstwa zaczynają się zmieniać. Microsoft nadal będzie miał dostęp do technologii OpenAI, ale jego wpływ finansowy i strategiczny może stopniowo maleć, zwłaszcza w świetle własnych inwestycji w infrastrukturę AI, inaczej z Oracle i SoftBankiem. To kolejny sygnał, że OpenAI buduje niezależność, zarówno wobec partnerów, jak i wobec swojego charyzmatycznego CEO. Dla rynku oznacza to potencjalne otwarcie na nowych graczy w obszarze partnerstw technologicznych oraz możliwość, że OpenAI zacznie dyktować warunki bardziej samodzielnie.